Dzień dobry. Dobry. Ja jestem M C Kotek i to jest pierwszy odcinek z mojego kanału i dzisiaj pokażę Wam mój pokój gamingowy. Chodźcie. A tak ogólnie to mój dom. Za chwilę wejdziemy i trzy, dwa, jeden, patrzcie! Tak, to mój pokój gamingowy. Mam tu klawiaturę, myszkę. Żartuję. Dzisiaj pokażę Wam, mam kilkanaście lifehacków, jak ulepszyć swój pokój gamingowy. Więc bierzcie w dłoń siekiery i niszczcie te wasze stanowiska stare. Staroświeckość. O, słyszę, że pod dom już przyjechała śmieciara. Dobrze, wkładamy tutaj wszystkie śmieci. Bajo. Nawet biurko. I wysyłamy w daleką podróż na wysypisko. Ech. Chwila. Dobrze, że wziąłem kilof. W daleką podróż. Na śmietnik. Bajo. Wszystkie moje buildhacki na dzisiaj trzymam w mojej skrzynce. A wy w tym czasie możecie się zastanowić, czemu w mojej windzie zamiast normalnych tabliczek na dole są furtki. O właśnie, furtki. Tutaj są wszystkie buildhacki. Weźmy sobie kilka. To dla pewności. Dobrze. Tyle na razie wystarczy. Jeśli kiedykolwiek budowaliście taki oto piękny gaming room, dajcie mi chwilkę, to pewnie zauważyliście, że taka podłoga nie za dobrze pasuje do gaming roomów, więc mam pewną pro- propozycję. Zróbcie ją z żabich lamp. Wyglądają ekstra, już nie mówiąc o charakterze gaming roomu. I co? Lepiej? To wszystko wina tylko tych małych lampek. A różnica jest widoczna od razu. Ups.
Więc zniszczcie wasze stare podłogi i ułożcie jakieś śmieszne wzorki. Mogą być takie jak tutaj określone wzory, albo nawet plamy na podłodze. Albo nawet jakieś na podłodze zwykłe plamy. Można nawet z tego kafelki sobie zrobić. O, i taka ciekawostka. Żabia lampa ma dwie tekstury, więc jak ją kładźcie, dziecię, uważajcie, żeby się nie obróciła. Uważajcie, żeby się nie obróciła. Tacie jak tutaj. Cyk. Dobrze, jak już mamy podłogę zahaczoną, to może czas na jakieś ledy? Tak, tak, M C Kotek. Ale przecież powiesz. Gdzie? Ja chcę zrobić ledy w Minecrafcie. Oczywiście poziome da się zrobić za pomocą jednej tabliczki. Do mnie najbardziej będzie pasowało jakiegoś barwnika i torbiela ze świecącym atramentem. Tak, i to wszystko. Ustawiamy tabliczki. O tak, na wszystkich ścianach. Potem musimy w nie wejść i napisać o takie coś. Do zrobione. A jeśli nie chce wam się dopisać, to zdradzę wam buildhack. Jeśli nie wiecie jaki to, to klikając kontrol F N otrzymujemy tabliczkę z napisem. I to nawet już podświetlonym. Fajne, nie? Dobrze. Jak już mamy ledy poziome, to przydałyby się pionowe. Ale takie postawione tabliczki to nie za dobrze wyglądają. Więc do tego niestety, ale musicie zabić Withera. Bo przyda nam się beacon. Beacon to magiczna latarnia. Ułóżcie się najmniejsze i jakiś ładny, pasujący kolorek szkła. U mnie będzie to jasno niebieskie. Zróbcie dziury tam, gdzie nie macie akurat nad waszych pięknych L E D, L E D tabliczkowych. Zniszczcie oświetlenie, bo mamy drugie, i ułóżcie beacon. Chwila, widzowie. Tak, nie było jednego bloczka.
Dobra. O, widzicie? Beacon. Tylko popełnię jeden błąd, bo to powinno być kratkę niżej. Żeby szkło było po prostu umieszczone pod. Widzicie? Jeszcze jasno niebieskie szkło, żeby beacon zmienił kolor. A jeśli nie chcecie, żeby wam coś padało, możecie użyć po prostu szkła. Widzicie? I tak na każdym rogu. Jak już, to teraz przydałoby się kilka barwników, prawda? Jakichś ładnych. Tych kolorowych, no nie wiem, komputerów. Ale mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. To jeszcze gra na komputerach. Teraz są telewizory. Tak. Ale przecież zapytacie mnie. M C Kotek, jak ty chcesz zrobić telewizor Minecraft? A ja odpowiem bardzo łatwo. Potrzebne są tylko na przykład te barwniki. Ki, ki i na przykład krosno, żeby coś na tym zrobić. Jest dobra. Teraz pokażę Wam na zrobienie Superman. Jeśli nie będzie, jeśli nie chcecie patrzeć, tutaj macie instrukcję, a zresztą sam Wam pokażę. Najpierw zaczniemy od jasno-niebieskiego banera, sztandaru znaczy się, i damy mu czerwony słupek. To będzie część z graczem. Teraz postawimy zielony, nie, nie słup, a piękny, ładny dół i jasno-niebieską. Oto. I widzicie? Normalny gracz. Teraz słońce. Ono będzie chyba najłatwiejsze. Składa się tylko z trzech elementów. Więc zasadniczo słońce może być po której stronie chcecie. I ziemia. I zrobione. Teraz zrobimy sobie drzewo. Słup. Potem jasno-zielony no, trawę. I nie wziąłem jednego barwnika. Ale ostatnim składnikiem jest zielona głowica, za którą kładziemy takie jak dół, tylko do góry. Chodzi mi właśnie Oto coś. A najlepsze, że możecie zmieniać biomy. Czekam w komentarzu na najlepszy biom. Ale do tego niestety musimy zniszczyć kawałek ściany i postawić nową. A niszczymy ścianę po to, żeby dopasować kolory naszych pięknych sztandarów. Najpierw zielony, jak ta trawa, a potem niebieski, jak niebo. Widzicie? Telewizor Minecraft! Teraz brakuje tylko ściany z mnóstwem przyrządów. A tak się składa, że do tego niestety ty potrzebujemy <sighs> najnowszej wersji Minecrafta, na której właśnie jestem. Potrzebna nam będzie wichrowa różdżka, płomienna różdżka, czyli ta z blazów i zbroja kolczy. A wiecie czemu właśnie nie ta? Bo tak się składa, że słyszałem o takim patencie jak kamizelka V R. Dobrze, ale jeśli chcecie dowiedzieć się, jak wygląda, da to, to proszę, jeśli mamy jakiegoś znawcę, niech nam wyśli śle kopię takiej kamizelki w komentarzu. Tylko jeśli chcecie właśnie taką, niestety musimy zniszczyć jedną ledę i ustawić naszą zbrojkę. I tak się składa, że akurat z, w większości rzeczy left jest właśnie niebieskie, a right czerwony jak tutaj. Więc po prostu ustawmy naszemu kolesiowi right i left. Right i left. W ty rękę V R. Tylko coś tu za mało sprzętów. Kamizelka V R i może jeszcze jakieś, nie wiem, może konsole? No patrzcie, czy to nie wygląda jak Xbox? A to jak coś innego? Go na przykład, no nie wiem, Nintendo? Tak. Da się zrobić Nintendo do i to i Xboxa w Minecraft. A potrzebne do tego będą. Będą, uwaga, uwaga.
Do Xboxa potrzebujemy czarnego barwnika, tak? Białego sztandaru, zależy od upodobań. Ja wybieram biały. Jakiegoś żółtego, czerwonego i zielonego barwnika, to też zależy od upodobań. Może być także czarny baner i biały Xbox. Znowu podchodzimy do naszego kochanego krosna. Najpierw nakładamy czarną głowicę. Czarną głowicę. O właśnie. Teraz ustawimy czarną podstawę. I mamy my już nasz szkic. Teraz wystarczy zrobić ładne opatentowanie, czyli guziczki jakieś, czyli na przykład guziki i czerwone na środku. O takie. I mamy Xboxa. Wiem, że może trochę się różnić od tego, ale uwierzcie mi, to to samo. Czy mi to to samo, bez znaczenia. Teraz zajmiemy się naszym Nintendem. Teraz potrzebujemy błękitnego barwnika, zamiast zielonego, czerwony zostaje. Zaś potrzebujemy niebieskiego baneru, ech, sztandarmu, mu i jeszcze pomarańczowego barwnika. I tarczy oczywiście. Potem ją dodamy. Teraz musimy zrobić błękitną podstawę, czerwoną głowicę, czyli oto coś, górę. Potem te, te dzióbki na dole i na dole, one symbolizują miejsca do trzymania albo guziki, jak to woli. I jeszcze na przykład Mario czy coś. I zrobione. Teraz potrzebny nam jest tylko crafting table, żeby dodać do tego tarczę. Weźmy sobie naszego craftingera i tarczę.
I po prostu ustawmy jedno w drugim. I mamy ten nasz piękny efekt. I mamy nasz piękny efekt. Teraz jeszcze tylko czegoś słodkiego brakuje, prawda? W naszym pięknym gaming roomie. Jeszcze tylko czegoś słodkiego brakuje i miejsca, żeby usiąść. W tym może nam pomóc najzwyczajniejsza wełna. Zrobimy z niej kanapę, jak większość. Tylko czy takie kanapy wam się już nie znudziły? Zamierzam zrobić coś nowoczesnego. Błękitny cement mi w tym pomoże. I bariera. A przywołuje się ją taką komendą. Widzicie ją teraz na ekranie. O! I mamy barierę. Ustawiamy ją w miejscu, gdzie chcemy, żeby było oparcie naszej kanapy. Ja chcę, żeby moja kanapa była gdzieś tutaj. Tu będzie moje oparcie, a tu moje łokietniki. Po prostu tutaj ustawiamy cementa i będę musiała przesunąć. A tutaj więcej cementa. I zrobiona nasza kanapa zrobiona. A wejściem się nie martwcie. Zróbcie taki schodek najwyżej. I jeszcze stolik. Są, jest kilka sposobów. Ja najbardziej polecam tak, najmniej użyteczny blok w całej grze. Pryzmaryn. A dla innych upodobań purpur. Ja użyję obu z nich. Ja użyję obu z nich. Ustawiamy dwa schodki pryzmarynowe i jedną purpurową płytę. I zrobione, ładny stolik gotowy. Jeszcze tylko tych konsol ustawionych tutaj brakuje, prawda? Jeszcze tylko ustawionych konsol mi tutaj brakuje. I możemy grać. Ale przydałoby się coś przekąsić, prawda? Może, ja nie wiem, lodową kanapkę? A, raczej książkę ja tu piszę. Tak, książka może nam przypominać lodową kanapkę. Wystarczy zmienić jej nazwę. Ja nie będę tego robił, żeby was już nie przynudzać, ale zdradzę wam jeszcze jeden buildhack.
Te barwniki, czyli różowy, zielony, wyglądają zupełnie jak jakieś gumy balonowe, prawda? No i jeszcze szary dałoby się upchnąć, ale jaki? Ta guma jest szara? Przyślijcie mi jakieś propozycje w komentarzu. Ważne, że można z Shulker Boxa zrobić Snack Boxa. Snacks Boxa. I jeszcze naj... I zapomniałem o jednym, chyba najważniejszym buildhacku. Drzwiach! Pewnie znacie już ten buildhack. Hack, że da się za sztandarem ukryć guzik. Ale jaki sztandar może pasować do takiego pięknego gaming roomu? Za chwilę wam go pokażę. Tylko przyniosę. Podlecimy sobie do mojego domu. I czekam i przypominam, czekam na najlepsze propozycje i rozwiązania. Czemu tutaj są furtki zamiast tabliczek, jak u góry? E, o, hej Dropcio. O, nie przedstawiłem wam mojego psa, Dropcio. Dobrze, zobaczmy, gdzie to jest. O, tu. Jest taki oto sztandar i do niego też jest potrzebna najnowsza wersja. O, hej Aksuś. A to mój aksolotl Aksuś. Widzicie? Czy to nie wygląda gamingowo? A za chwilę pokażę wam, jak to zrobić. Standardowo krosno. I zależnie od upodobań można zrobić różne kolory z praktycznie tych czterech kolorów. Tak. To wszystko, oprócz bariery oczywiście, może nam zastąpić piękny. I jeszcze znów potrzebna jest najnowsza wersja, bo potrzebujemy wzoru sztandaru nurt. Kiedyś się kończyły na ryjek, ale teraz dodano nowe nurt i podmuch. I właśnie z nurta tutaj skorzystamy. Najpierw kładziemy biały sztandar. Najpierw powinny być pasy, a potem nurt. Ale co tam, tak też może być. Potem zaś po prostu tu żółta podstawa i jeszcze zielona głowica. I zrobione. Mamy dwie, mamy mnóstwo wersji kolor, kolorystycznych. A wy powiedzcie. I jeszcze, jakby by wam tego było jeszcze mało, możecie jeszcze bardziej przyozdobić swój gaming room. Dzięki blokowi diamentu. Tu skalibra-, skalibrowanemu skórkowemu czujnikowi. Te nazwy Minecraft mnie kiedyś wykończą.
Żyłam z kulku znowu ametystowi, znowu ametystowi, bo skalibrowany czujnik ma w sobie ametyst, zauważyliście? Więc można to całkiem fajnie połączyć. Dajcie mi chwilkę, nigdy nie wiem, gdzie jest ametyst. O właśnie. I co może dziwić, blokowi z najnowszej wersji, czyli wytwarzaczowi. Pewnie kiedyś, jeśli kiedykolwiek patrzyliście na wytwarzacz od boku, zauważyliście pewną śmieszną rzecz. Wygląda on jak szafka. Potem możemy jeszcze dodać jakiś ametyst, potem czujniki i wychodzi nam super ozdóbka. A jeśli jeszcze tego było mało, zróbcie sobie niebieską magmę. Widzicie? Żyły z kulku plus diament wygląda jak niebieska magma. I co, jeszcze wam mało? No to ja wam już nie pomogę. Siemka, pa!